Siema, z tej strony MateusszMc, ze mną jest mrkokuten, przywitaj się.
Siemanko, siemanko.
Dzisiaj gramy u Blowa na serwerze.
I zaraz się zacznie.
Gdzie jesteś?
Biegnij, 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 biegnij.
A ja nie wiem, gdzie tutaj są skrzynki.
<laughs> Może mzylami, lol.
<laughs> Ja też.
Wszedłem na górę. Dobra, uciekamy, chodź.
Gdzie jesteś? Tutaj widzę cię.
Chodź.
Ej, ta mapa jest taka mała, jest na 75 osób.
Nie, nie wiem. On będzie... Kurde, wylazłem. No trochę jest mała. To jest ta zwykła, no nie? Dobra. Nic nie ma. W ogóle nie znam tej mapki.
Ja też. Ej, creeper.
Sorry, uderzyłem cię.
Ej.
Pozostało 28 graczy. I tu sobie kicają te creepery i wszystko.
O, slimy.
No. Nie chcę ze szkieletem walczyć. Ani z niczym. Ale te pioruny nawalają.
Dlatego sobie włącz dźwięki, bo wiesz, jak ja to słyszę fajnie?
Tutaj ktoś był. Dobra, ja w sumie też wyciszę sobie.
No ja ciągle mam wyciszone, tylko ja od ciebie to słyszę.
Aha. O, wskazówka 2. Ukryte piece.
Ej, slime tutaj na mnie idzie, nie?
Aj, bigo. No zaraz mnie on zabije, bigo. Ej, piece. Nie ma nic.
Ja tylko tworzyć nie umiem. Ja się boję tego slime.
Tutaj czego walnę? O, wow! On mnie zaraz zabije.
Bo on wali po jednym serduszku.
Czego tak zabić jakoś? Ała! On mnie zabije zaraz. Pa, gostek tu jest. Przerąbane.
Aha, czaję chyba. Trzeba znaleźć piec.
Jaki piec? Ale to tych nie możesz, bo to wiesz, to są pistony na przykład też. Tu jest jeden piec, ale nie rozumiem, po co jest ta dźwignia.
Tu jest piec. Tu jest drugi piec.
Ej, gostek się nawala z tym slime'em. A on ma rzeczy dobre.
To...
<laughs> Uważaj!
A, no i nie żyję. <laughs>
O Jezu. Brawo.
No co? Ale ludu.
Haha, gostek tam utknął.
Gdzie?
O, dobra, jakiś inny mnie zabił. To na idziemy. SG19.
Czekaj. Szukaj jakiegoś. A ja poszukam na czacie. O, 12! 12! Szybko!
Mhm.
Jesteś?
Jestem.
Dobrze, gdzie?
To jest mało osób, ty.
Gdzie jesteś?
Dosyć. 20.
Ale
<laughs>
nie widzę cię. Tam jesteś!
Weź skacz i machaj.
Naprzód, naprzód patrz!
Aha, no widzę, dobra.
O, jest, startują się.
Okej, zaraz się zacznie. 3, nie, 5, 4, 3, 2, 1, już. Jezu, nic prawie nie mam. Tylko hełm złoty i nic więcej. Dobra, idziemy.
Gdzie jesteś?
Tam, gdzie byłem.
Bo ja mam mieczyk drewniany. O, widzę cię. Czekaj, bo ja zaraz spadnę. Nie gadaj, że spadłeś.
Nie. Co ty?
Dobra, jestem za tobą.
I tej mapy nie znam w ogóle.
Czekaj, uwalę sobie kurczaczka.
U Blowa są takie dziwne mapy.
Jest 25 mam.
No właśnie. Każda jakaś inna.
Kurna, żeby wszystkie wygrać.
A goście się tutaj nawalają. Daj go, dawaj bigo.
Gdzie?
No tego tu.
A ja cię nie widzę.
No super. Padłem.
No i patrz, padłeś. Ja nie wiem, gdzie ty jesteś nawet.
No właśnie, bo ty nie idziesz, chodzisz za mną, szukasz mnie ciągle i to nie ma sensu.
No bo ty powinieneś raz iść za mną, a nie ciągle ja za tobą.
No to mów, żebym poszedł za...
O, widzę kolesia. Kolo, siema. Idę cię ubić. O, jest. Jest! Ty patrz, co koleś miał. Dobra, bo teraz mnie jeszcze ktoś ubije. Dobra.
Ej! Coś ci mikrofon trzeszczy strasznie.
Co? Mi?
No.
Bo ja mam taki dziwny mikrofon.
Jak mówisz, to nie, ale jak nic nie mówisz, to tak.
Wiem, bo to są moje słuchawki. Mój kolega tak samo ma, on ma takie same słuchawki jak ja i tak samo mu. Bo one się coraz bardziej się będą niszczyć, to z czasem właśnie one będą coraz bardziej skrzeczyć. No. Muszę sobie nowe kupić.
Patrz, uwalę go. Frajer jabłko se zeżarł. Jest, nie żyje. Bluzeczkę sobie wezmę. Dobra, idziemy. Kurde, prawie spadł. O, dwóch graczy zostało. Czas wygrać ten mecz.
Myślisz, że wygrasz?
Nie, myślę, że zaraz spadnę, bo skaczę po... O.
Jakie masz rzeczy?
Ja mam miecz drewniany.
O.
W sumie to 4 miecze drewniane.
Gostek będzie... Aha, Gostek pewnie będzie miał żelazny miecz i sobie pogadasz.
Na pewno. W sumie to ja mogę wygrać tak, że ja mam perłę Endermana, nie? Polecę się na taką fajną kulkę. Tam nie dojdzie do mnie. Bez kurde sprint mi się wyłączy. Prawie spadłem. O, widzę. Nie ma! On mnie ubije, on ma całe EQ.
Jakie?
No, złote i żelazne.
Jest. Takie to trzeba mieć takiego niezłego...
No i żelazny miecz. No i nie żyje, no. Bardzo ładnie.
Trzeba mieć farta, żeby takie rzeczy zrobić.
Dobra. Ej, SG Join 17. 17, szybko.
Aha. Jestem obok ciebie. To idzie, gdzie możemy pójść?
Wylecie. O, tutaj jest dużo skrzynek.
Nie mam pojęcia. No, widzę właśnie.
Ej, kto tutaj <laughs> łucznik tam jest?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jezu, ale to są... Tak się laguje wszystko. Miałem miecz w ręce i nagle on mi zniknął.
A, ja też nic nie wiem.
Ja mam zbroję tylko.
Też. Gdzie jesteś?
Tu, chodź i nie szukaj mnie. Gdzie ty jesteś tam? Patrz. Lepiej.
O, widzę cię. A, no ja mnie zaraz ubiją już.
A, mam, znalazłem coś. Pa, jak tam się biją, dobra, chodź, uciekamy stąd. I łaź za mną, bo później będzie znowu taka sytuacja, że się zgubimy. Ja dednę, a ty będziesz dalej łazić. No. Co to tu jest? Gostek, dawaj go. Fuck, on ma miecz, on ma miecz.
Ale lato.
Aha, super, ty. Bez miecza to już nie da rady.
No nie żyję, nie umiem.
Zgubię.
Dobra. Kończymy już?
Mhm. Możemy.
No, to my się żegnamy. Do następnego odcinka. Komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie.